O, gram na tanka, kupi tabisy, nie mogę mu nic zrobić. No, nie możesz mu nic zrobić i prawdopodobnie go nie zabijesz. No ale mam 30 creepów przewagi w 9 minut. Tylko dlatego, że dobrze ustawiam falę. Siemanko, jesteśmy już w grze. Dzisiaj gramy Yone na Malphite'a. Nie jestem koneserem Yone, ale postaram się zagrać dobrze. Teraz tak naprawdę jest masa buildów na Yone, bo jest oczywiście klasyczny build, typu nie wiem, Kraken w Ieka. To jest taki pewnie klasyczny. Jest Kraken Full Breakera w Ieka. Jest Botrk w jakieś tank itemy typu Stride Breaker albo Gauntlet. Jest jakiś build typu Botrk w Krakena, w jakieś tam inne losowe itemy typu, nie wiem, może Jak'Sho, jakiś Gauntlet, więc wszystko tak naprawdę widziałem, że składają na Jonaszu. I też wydaje mi się, że w tej grze mogę też spróbować iść w ten wariant tankowaty, czyli przykładowo mogę iść Botrka w Gauntleta i spróbuję to zagrać w tej grze i zobaczymy, czy wyjdzie. Gram oczywiście takie runy, gram Doran Blade'a, bo Malphite nie ma tej komety, więc nie powinien to być jakiś solidny poke, szczególnie jeżeli chodzi o pierwsze levele, a tak to mogę po prostu grać bardzo agresywnie i szukać jakichś agresywnych wymian, szczególnie że mam lethal tempo. Wardowałem, bo nie chcę dostać jakiegoś level 3 ganka od Rengara, ja będę grał pod push. Daję dwa autoataczki w miniona, żeby mieć zawsze przewagę tego levela drugiego, żeby mieć pewność, że na pewno go wbije szybciej. I za każdym razem, jak Malphite będzie podchodził do creepów, to szukam tych Qsków w niego. Teraz mam level drugi, więc on musi to zrespektować i robi to mądrze, po prostu respektuje mój level drugi. Nie wiem, czy nie za szybko spushowałem tę falę. Prawdopodobnie tak. Natomiast postaram się ją jeszcze trochę zeslow pushować, żeby dopushować dopiero na trzeciej fali, ale myślę, że wyjdzie tak prawie idealnie z tą falą. Teraz przyszła trzecia fala, od razu ją dopushowywuję. Skupiam się, patrzcie, wszystko w falę, wszystko w falę, wszystko w falę. Mogę nawet dać drugi punkt w Q, żeby szybciej to dopushować. I robię to dlatego, że po tej fali na pewno chcę iść do bazy, bo patrzcie, jeżeli bym tu został, no to nic tutaj nie zrobię. Z opcji mógłbym, nie wiem, próbować łapać kolejną falę głęboko, mógłbym próbować jakoś tutaj wbiegać do lasu, ale zakładam, że Rengar zaczął od góry, albo mógłbym próbować roamować do mida, ale mam takiego herosa, że raczej tego nie zrobię, więc po prostu recalluję i wracam na linię, kupuję kula.
When we met in the spirit realm, this other
Kolejną rzeczą jest to, że herosom tego typu często jest ciężko farmić pod towerem, więc tutaj w tym przypadku już mam trochę creepów przewagi. W takich sytuacjach warto zwracać uwagę, ile creepów stracę, dlatego że, powtarzam to zawsze, ale zawsze na wave z piątej minuty, jeżeli nie straci się expa, macie szósty level, dlatego w tym przypadku ja już na pewno nie będę miał szóstego levela na wave z piątej minuty. I straciłem tutaj 3 creepy, ale popatrzcie, że dzięki temu mam item przewagi. Teraz moim celem jest nie dać mu dopuszować, więc będę się po prostu starał pomniejszyć wave'a.
Nie, mam też tutaj Shaco, który powołał do topa, więc teraz moim celem jest po prostu nie dać mu tego dopuszować. Dlatego patrzcie, że cały czas uderzam tutaj falę i wchodzę w jakieś delikatne trade'y. Ale też nie za duże, bo on ma oczywiście przewagę tego wave'a. Może tutaj spalimy mu flasha max, ale pewnie nic więcej. Okay, będzie to ciężkie. Ja oczywiście tutaj nie mam E, ale popatrzcie, że dzięki temu, że nawet go obiliśmy, to będzie mu bardzo ciężko dopuszować tę falę, tylko oczywiście znowu muszę ją pomniejszyć. Na trzecim Q może będę używał jakiś E do przodu po krótkiego trade'a, szczególnie że on nie ma nastakowanego graspa, więc w takich trade'ach nic nie stracę HP-ków. Teraz muszę <laughs> nie umiem mówić, muszę zwracać uwagę, żeby nie używać za dużo wave'a, żeby to się cały czas puszowało do mnie, bo popatrzcie, że on jest w takiej sytuacji, gdzie on nie może tego dopuszować solo. Też oczywiście zatrzymuję mój recall, żeby go opóźnić. I robię to samo, o czym mówiłem minutę temu. Po prostu staram się pomniejszać te fale, żeby nie dać mu tego dopuszować bez pomocy junglera. Jeżeli on tutaj będzie chciał recallować, to ja mogę postarać się znowu użyć E do przodu. Okej, nie trafiłem. Chyba nie przebije się przez shielda. Okej, nie musiałem, bo miałem podrzut. No w tym przypadku wiadomo, że nie jest to jakieś wybitne, bo muszę zrecallować i tepnąć, no ale popatrzcie, że on na tym wszystkim cały czas tracił creepy i tutaj jeszcze straci kolejnego wave'a. Okej. W sumie on na tej fali będzie miał szósty level, chociaż nie no, zonowałem go chyba od expa, to nie powinien mieć. Najwyżej będę miał palec na flashu. Postaram się oczywiście dodżować tę erkę. Okej. Zonowałem go trochę pewnej ilości creepków. Mogę jeszcze starać się zatrzymać mu recall raz. Poczekam, aż będę miał cooldowny. Okej, teraz już muszę zrecallować i tepnąć. Muszę uważać, bo on będzie miał szóstkę. Będzie miał manę tylko na arkę, więc zawsze mogę to przeflashować. Ale popatrzcie, że jeżeli teraz zdążę zrecallować i tepnąć. Okej, miałem palec na flashu. Jeżeli zdążę tutaj zrecallować i tepnąć i on nie będzie w stanie tego dopuszować, no to ja nadal mam tego freeza. Mam tego freeza już myślę, że z 2 minuty. I nadal go będę miał, bo teraz on musi zrecallować i tepnąć. Więc ja nadal utrzymuję tego freeza i on nadal tutaj gubi creepy. I on nadal chyba greeduje na recall, więc po prostu użyję E i znowu podbiegnę do niego. Okej, no popatrzcie, jak głęboko on musiał pójść i stracił tutaj całego wave'a. Już kolejnego, myślę. Mam 20 creepów do przodu po 6 minutach gry, gdzie jedyne, co zrobiłem, to tylko zagrałem dobrze wave'em. To nie było jakiś super trade'ów ani nic, po prostu zagrałem dobrze wave'em. Nawet jeżeli ten Shaco by nie przyszedł na topa, to mogłoby się stać to samo. Oczywiście Shaco tutaj pomógł, więc ta przewaga jest większa, ale ta przewaga nadal byłaby widoczna. Okay, on ma tabisy, ale za to mam 20 creepów do przodu.
Okej, nie najlepiej to sfarmiłem. Ale nadal postaram się przytrzymać tutaj tego wave'a. I teraz moim celem jest po prostu farmić, raczej nie dojść do sytuacji, w której go zabiję, ale będę się starał po prostu powiększyć tę przewagę w creepach. Tylko last hituję miniony, nie pushuję tego na pałę, bo nie ma po co. Jeżeli się uda, to zrobię po prostu slow push z trzech fali na Heralda. Dzięki temu będziemy mieli czas na zrobienie go, kiedy on będzie farmił pod towerem. Ale na ten moment po prostu last hituję i kiedy mogę, po prostu wychodzę mu przed miniony. Popatrzcie, że on rzuca Q we mnie, które zadaje 40 obrażeń, no ale dzięki temu nie bierze creepa, więc ja się i tak z tego wyleczę, a on traci golda. Okay, teraz mogę to już dopuszować. Dopuszuję to, nie robimy tutaj Heralda, patrząc na pozycję mojego junglera, więc mogę po prostu pójść do bazy. Jeżeli on by bardzo chciał, to może to sfreezować, ale jest taka wielka fala, że na pewno by trochę na tym stracił. Oczywiście mógłby to zrobić, ale to i tak by było dla mnie ok. Mam tutaj buty. Pula już prawie w połowie wystakowałem. On tutaj może hard pushować tego wave'a i iść do bazy, jeżeli bardzo chce. Moim celem będzie teraz pushowanie fali i zwardowanie Heralda, bo nie mamy w ogóle wizji na enemy junglerze. A jeżeli będę widział Rengara, to może nawet będę mógł go powstrzymać. Ustawię tutaj sobie freeza. Czyli popatrzcie, że zostawię tutaj trochę minionów i po prostu zejdę na rzekę. I on traci już kolejnego wave'a. Już chyba trzeciego, myślę. I widzicie to? Nie musicie nawet grać jakoś super falą, po prostu. Znaczy <laughs> właśnie musicie grać super falą. Chciałem powiedzieć, że nie musicie wchodzić nawet w jakieś super trady, nie musicie znać matchupów. Ja nie gram prawie w ogóle Yone. Nie znam jakichś super mechanik na tym herosie, ale tylko dlatego, że znam się na ustawieniu fali, no to popatrzcie, jaką ja mam przewagę. I dzięki temu, że mam falę tutaj taka, jaka jest, no to on musi podejść to dopuszować. Ostatecznie nie zrecallował i spróbował to dopuszować, ale nie może. No popatrzcie, że po prostu nie może. Wiele osób w takim matchupie by narzekało, że o, gram na tanka, kupi tabisy, nie mogę mu nic zrobić. No nie możesz mu nic zrobić i prawdopodobnie go nie zabijesz. No ale mam 30 creepów przewagi w 9 minut. Tylko dlatego, że dobrze ustawiam falę. Dobra, postawię tutaj pinka, on raczej zrecallował, bierzemy Heralda.
Once named.
Nie mam teraz potów, więc jeżeli on przyjdzie, to będę już musiał uważać na te trady. Bo będzie miał pewnie lekką przewagę przedmiotów i możliwe, że będzie miał też poty. Dobra, Malphite wrócił, nie ma on pot. Ma za to dwa kryształy na HP. Teraz mogę grać trochę na range i starać się go kajtować. Ale on cały czas ma falę w bardzo niewygodnym miejscu. On, jeżeli chce to dopuszować, to na pewno musi stradować trochę HP-kami za to, no bo jak on będzie podchodził, no to ja go będę po prostu obijał. To nie było najlepsze, ale też nie było najgorsze.
Jeżeli on nie gra agresywnie, to cały czas pomniejszam tę falę. Tutaj mogę tę falę przytrzymać. No i nadal jest fala pod moim towerem. Teraz jest taki moment, kiedy mogę sobie zwardować linię, bo gram na Rengara, więc oni mogą próbować naprawić tę falę gankiem. To jest jedna z opcji, jaki mogą to zrobić. Ewentualnie jak ja się będę tradeował tak jak teraz, to ta fala też będzie dla niego naprawiona. Natomiast dla mnie to jest ok, bo ja chcę iść do bazy teraz, to nie mam pot. Jeżeli on się to będzie starał sfreezować, to oczywiście zostanę. Natomiast będę musiał tutaj uważać na pewno na Rengara, bo go nie widzieliśmy. Plusem grania Yone jest to, że mogę po prostu użyć E w dość bezpiecznej odległości i podbiec pod wave'a tego typu. Więc można to tak szczytować. Natomiast cały czas tutaj muszę uważać na Rengara. No i dobra, moja drużyna robi smoka. Okej, pokazał się Rengar, to zostanę. Jest to jakieś giga bezpieczne, ale też nie powinno być najgorsze. Puszuję tego wave'a i może poszukam jakiegoś Honey Fruita. Mogłem spróbować to zrobić teraz, jeżeli on się pokaże, właśnie tak jak teraz. Natomiast jeżeli podchodzi pod wave'a, to nie będę tego robił. Ok, mogę się tradeować w ten sposób. Zawsze muszę uważać na jego E. W momencie, gdy on używa E, to muszę trochę odbiec od tyłu, bo nie chcę się wtedy tradeować za bardzo. Natomiast, o, właśnie użył E. O, chciałem od razu zerkować po tym, jak trafię moje trzecie Q. Ale mogę zerkować teraz. Kurczę, jakbym to lepiej zagrał, to bym zabił, ale Malphite nie ma flasha. Kurczę, nie zwróciłem uwagi, bo widziałem go tutaj, jak przeskakiwał plantem. Natomiast dość szybko tutaj przybiegł, to nie zwróciłem uwagi. Ale jakbym to lepiej zagrał, jeżeli bym był graczem Yone, to na pewno bym tutaj zabił. Malphite bez flasha, bez erki. Ja tepnę na topa, no i co, stracę jednego wave'a. Może nawet niecałego. Tepuję z powrotem na topa. Jeżeli tutaj bym bardzo chciał, to mógłbym zatrzymać tego TPK, bo tak naprawdę jakoś dużo nie tracę i mógłbym spróbować zagrać pod team. Natomiast grając z takimi herosami jak Yone, czy nie wiem, Camille czy Jax, to zawsze warto, może nie, że zawsze, ale w większości sytuacji warto po prostu tepować i grać pod siebie. Okay, mam jednego staka na KUL-u do nabicia. Będę miał już niedługo item. Teraz już mogę szukać raidów, bo mam też tego lifesteala. Ok, teraz mam dwie opcje. Albo po prostu pushować każdą falę na Hama. Tylko problem jest taki, że może mi być ciężko brać plate'y. Za chwilę wyjaśnię to, co chciałem powiedzieć.
Kolejną opcją było na przykład byłoby trzymanie wave'a w połowie i zonowanie go w ten sposób. Chyba będę musiał o. Predyktował mnie trochę, ale może przeżyję. Okej, przeżyłem tu. Nie wiem, czy spredyktował mnie z Edge, tak losowo użył. Natomiast chyba muszę tutaj zrecallować, bo Malphite będzie miał zaraz erkę. Mogę zrobić tak, że wyjdę z bazy i użyję tutaj E, zawsze zaoszczędzę trochę czasu. I cofam. Widzę, że cały mój team wygrywa, więc raczej w tej grze nie będę miał za dużo do roboty, natomiast mam nadzieję, że będę mógł coś zrobić. Natomiast w tym odcinku już możecie zobaczyć, że bardzo łatwo zrobić przewagę tylko dlatego, że dobrze ustawiacie falę. I to możecie robić nie tylko na tanków, ale nawet na jakieś carry postaci, jeżeli macie wygrywający matchup i macie kontrolę fali. Często nawet w przegrywających matchupach można robić taką przewagę. Miałem dużo gier, gdzie nawet grałem jakimś Ornem czy coś i jeżeli dobrze ustawiacie falę, to wygrywacie nawet na carry postacie, bo nie mogą was olinować. Okej, teraz po prostu sobie farmię. Chyba zrecalluję po item i wyjdę z bazy. No zobaczę właśnie, gdzie wyjdę z bazy, do mida, czy do bota, czy do topa. Jeżeli Malphite będzie puszował, to oczywiście pobiegnę na top, na bota. Natomiast jeżeli nie będzie się nic działo, to mogę na przykład z bazy do mida wybiec i spróbować zagrać pod ten tower. Okej, ale widzę, że Malphite puszuje, więc po prostu pobiegnę na bota. Enemy Rengar jest sfeedowany, więc na pewno będą próbowali dużo grać przez side'a, bo mają Malphite'a, mają Rengara, więc za każdym razem jak mają erki, to mogą mnie one-shotować, na to będę musiał uważać. Natomiast no, w niektórych sytuacjach będzie to po prostu ciężkie do uniknięcia, bo jeżeli bardzo chcą, to zawsze mogą mnie zabić, nawet zdejmować. Dobra, spuszuję tę falę i po prostu zejdę do Heralda. Ta możliwe, że będzie duża walka. Fighty nadal możemy przegrywać, bo mają powiedzmy takie wombo combo, mają Brand Malphite. Jeszcze Erkę Nautilusa, więc zawsze mogę kogoś zone-shotować razem z Rengarem. Okej, boję się trochę przechodzić przez rzekę właśnie ze względu na tego Rengara, więc może po prostu poczekam. Mam tutaj Shaco. Postaram się spuszować kolejnego wave'a i może wtedy zejść. Teraz mam Botrka, więc totalnie stompuję Malphite'a w takich wymianach. Spuszuję tę falę i zejdę do Shaco na rzekę. Okej, widzę Rengara, więc mogę iść tędy. Może jednak zagramy Smoka pierw, a nie Heralda. Malphite może być na midzie, więc mój team musi trochę uważać. Ja nie będę robił tego grompa, tylko od razu tam pobiegnę, bo jest duża zadyma. Dlatego warto się rozglądać po mapie. Mam taki odcinek na kanale z coachingu, gdzie widz się w ogóle nie rozglądał. Zerkuję tutaj. Może się go uda obić na tyle, żeby go Shaco zabił. Ile tutaj? Okej, udało się zabić, więc git. No i pomogę ze smokiem.
Malphite dostał shutdowna. Więc możliwe, że będzie trochę tanki i możliwe, że nie będę go zabijał na side'zie. Ale to nie jest jakimś dużym problemem. Może w tej grze po prostu pójdę Hullbreakera i jakiś tanki item na trzeci. Jest generator losowych przedmiotów trochę w tej grze, natomiast tak robią na Yone. I on jest jednym z tych herosów, razem z jakąś Vayne czy coś, którzy nieważne co złożą, to i tak będą bili milion pewnie. Okej, dopuszczowałem bota i z bazy mogę wyjść w okolice Heralda nawet. Na drugi item pójdę po prostu tego gauntleta. Przyda mi się na pewno na Rengara, żeby nie być one-shotowanym. O, może tutaj jakiegoś TPK będę szukał. Tepnę po prostu tu i zobaczę, co się dzieje. Nie wiem, czy będę tutaj wchodził, ale mogę po prostu tutaj podejść i postarać się zrobić jakąś presję. O, szkoda, że nie trafiłem tego kubo. Byłoby tu prościej zabić, bo tak to może padnę. <laughs> Brand bez flasha. Dobra, z bazy wychodzę do bota, mamy tego Heralda, więc nie muszę iść w topside. Teraz oczywiście stała zasada, czyli gramy po drugiej stronie obiektywa. Kolejnym obiektywem będzie Nashor za minutę. Mogę tutaj spróbować zatrzymać Branda w recall. O, może nawet go zabiję? Kurde. Mało zabrakło. Już kastowałem Q i W. Ale fajnie, że spróbowałem. No nie znam dokładnie limitów na Jonaszu. Może mogłem próbować po prostu flashować i arkować. Bo on nie miał flasha, ale wiecie, jak jest. Myślałem, że może dolecę. Dobra, i tak jak mówiłem wcześniej, muszę cały czas uważać na tego Rengara. Teraz plusem jest to, że mam po prostu tego Chain Vesta, bo składam Gauntleta. Więc na pewno mi się to przyda na side i może będzie nawet szansa zrobić jakieś 1 na 2. Okay, postaram się po prostu stanąć w krzaku i spróbować złapać tego Branda. Natomiast muszę uważać, bo Nautilus jest na dolnej stronie rzeki, więc raczej robią tutaj wizję. Więc patrząc na ich ruchy, duża szansa, że też tutaj będzie Rengar. Trochę ryzykowne jest szukanie tutaj. Jak widzę Malphite'a. Dogonić go raczej nie dogonię, ale mogę spróbować go obić. Okej, Rengar mnie arkuje, więc zaczynamy ucieczkę. Okej, kolejny miałek. O, czterech. No dobra, mamy Nashora z tego. Ja <laughs> jestem za tym, że oponenci grali w ten sposób. No szkoda, że Xerath jeszcze padnie, bo próbował robić nalot z powietrza na bota i niestety upadł. Ale mamy z tego Nashora, więc... No właśnie to jest plus grania takim herosem i grania nawet pod taki bolid, że nawet jeżeli byłby ten naut, to nadal miałbym szansę zrobić tutaj 1 na 3, ale jeżeli pojawiają się tutaj wszyscy, To już trochę ciężej. Dobra, kolejnym celem na mapie jest smok, więc wyjdę w okolice mida bota. Mam TPK za 20, więc chyba po prostu mogę spuszować jeszcze jedną falę i wtedy się zgrupuję. Tam jest jakaś zadymka, ale jeżeli bym tam biegł, to bym raczej tak nie zdążył. Zobaczymy, czy to się będzie przedłużało. Jak to się będzie przedłużało, to oczywiście tam pobiegnę. Okej, chyba się przedłuża. No, ale drużyna wygrywa, więc git. Mam TPK za 5 sekund i mam tu warda na plecy. Jeszcze jest to potrzebne? Chyba nie. A mój cały team dyma. Dobra, mam za chwilę item, spuszuję jeszcze jedną falę i zobaczymy, co się będzie działo. Chowałem bota. Mogę tutaj zejść, bo widzę, że jest zadyma. Może tutaj zerkuję przez ścianę. Bo jest, widzę, nalot od mojej drużyny. Nie chcę erkować bardzo. Ale chyba będę musiał, żeby go dogonić. Dogonić Clueless. Trochę mnie slowuje z tego relaya. Zabijecie go, panowie? Czy mi zostawicie? O, zostawili mi, dzięki. Trochę mnie slowuje chłopaczyna. Nadal jestem zeslowowany. Chciałem bardzo złapać top wave'a i wtedy ewentualnie coś robić na mapie. Patrzę, że tu trzeba tepować, no ale nie trzeba. Chcę tam tepować na wave'a, mamy dwa creepy. Weźmiemy max inhib z tego. Nie, chyba po prostu wolę sfarmić topa. Dobra, no ja jakoś giga useful nie jestem w tej grze, no ale przynajmniej robię dużo presji. <laughs> Nie w każdej grze musicie mieć staty 20-0. No ale ważne, żeby coś starać się robić dla drużyny. No i dobra, kolejnym generatorem losowych przedmiotów może Hullbreaker będzie, co? Jakiś. Dobra, widzę Branda, widzę Tristanę. Mogę tutaj spróbować złapać Rengara razem z moim teamem. I się to uda. Ty, ale moja MFK bomby sadzi. Ja tak szczerze nie wiedziałem, że moje Q od razu gauntleta jakby prokuje. Nie wiedziałem o tym. Ma to sens w sumie, ale jakoś tak wcześniej nie myślałem o tym. Trochę oczywiste, ale tak nie miałem tego zakodowane w głowie, że tak jest. Dobra, no tutaj jest jakaś zadyma, no ale chyba po prostu gra się wygrywa. Brand tam puszuje. Możemy jeszcze top inhib wziąć. I będzie gitara, dobra. Rengar erkuje na MF-kę chyba. Ale ciężko mu wskoczyć na Shaco. Na Pajka z hookiem ewentualnym. O, jednak nie tak ciężko. Ale może przynajmniej fraga sobie zgarnę. Essa? Do KDA będzie. O, może tutaj jeszcze do KDA będzie? Hit.
Trzeba zaraz uważać na tego Branda w bazie. Bo jak tak dalej pójdzie, to on tutaj skończy. Wydaje mi się, że nie skończymy tutaj. Tepnę tutaj po prostu. Będę musiał uważać, bo nie mam erki, natomiast mogę go chwilę tutaj pogonić. Mam reda, więc jeżeli dojadę, to mogę czegoś poszukać. Mogę też nawet flashnąć w niego na trzecim Q. Okej, on odpalił Ghosta. To pobawię się nim trochę. On pewnie za chwilę we mnie wbiegnie, bo pomyśli tak, odpaliłem Ghosta, to już się będę bił. Każdy miał takie podejście. <laughs> Czekałem chwilę z Q, żeby <laughs> smutno mu było. Się starał się dodżować, biedny. Tu nie ma czego dodżować, bo go z autosów zabijam. Co, spuszuję chyba jeszcze jednego i do bazy, chociaż to trochę ryzykowne puszowanie tego, więc może po prostu cofnę. Dobra, no jest generator losowych przedmiotów. Lecimy dalej. No teraz Hullbreaker w teorii nie jest zbyt użyteczny, bo po prostu będziemy się grupowali i kończyli im bazę, ale przynajmniej może uda mi się zrobić jakieś fajne zagranie. W tej grze no to myślę, że głównie wyciągniecie laning phase, no bo teraz to nie wiem, co wam mam mówić za bardzo. Teraz rozciągam oczywiście trochę mapę, mój team jest na bocie, ja pójdę midem, żeby rozciągać trochę przeciwników. Tylko teraz muszę uważać, bo raczej będę w nich wbiegać, więc od razu tam będę musiał biec pewnie, bo za chwilę Malphite ich zerkuje. Ale jeżeli tak się nie dzieje, no to ja muszę uważać wtedy na midzie. Trzeba poczekać, aż fala na bocie podejdzie i wtedy ja mogę podchodzić. O, ten Brand nie ma flasha, więc mogę spróbować go tutaj zabić. Ale OP jest Yone. Stakuję Q, mam też E zaraz. No co, kończymy chyba grę. Dali FF-a. Kurde, no szkoda, że nie udało mi się zrobić jakoś dużo w tej grze, bo był fajny laning phase. No ale ostatecznie wygrana to wygrana, prawda? Może nie miałem 20 killi przewagi, 20 solo killi, no ale miałem 40 creepów przewagi w nie wiem ile, 10 minut powiedzmy. Więc myślę, że okej wynik. Jeżeli ktoś gra na tanków i narzeka, że nie da się zrobić przewagi, bo kupują tabisy i coś pod tanka, to da się. Plus 28. Dość sporo obrażeń. <laughs> Tylko MFK miała więcej, więc okej wynik. Ja dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.